Siemanko, my właśnie szykujemy insygnię na kolejne szkolenie, a ja z kolei chciałem Was zaprosić na warsztaty wrappingowe, które odbędą się 2 kwietnia. Liczba miejsc jest ograniczona, tylko 16 osób. No i będzie teoria, będzie praktyka, gdzie na własnej skórze spróbujecie sobie oklejania pojazdów, przejdziemy przez wszystkie podstawowe techniki oklejania narożników, krawędzi, a także popracujecie sobie na większych brytach. Wszystkie szczegóły poniżej i mam nadzieję, że widzimy się na warsztatach.
Z grubsza jak to wyglądało? No co, wstałem rano, ktoś mnie obudził. <laughs>
Najpierw Mateusz wszystko wytłumaczył, na czym będzie polegała praktyka nasza. Dużo nam wiedzy przekazał, jak się przyciemnia szyby.
Luźna rozmowa, wszystko jest właśnie w takiej luźnej atmosferze. To też łatwiej ta wiedza jakby nam wchodzi przez właśnie takie poczucie humoru.
Dostaliśmy nawet notesiki, mogliśmy sobie <laughs> notować wszystko. Ja już mam prawie swój cały zapisany.
Później był pokaz, jak takie szyby przyciemnić.
Mateusz wytłumaczył techniki w ogóle, do czego służy Lenor w przyciemnianiu szyb, także nie miałem o tym pojęcia. Tu może się wydawać dużo, że jest to proste, ale to nie jest takie proste, jak się wydaje.
Fajnie, że mogliśmy poćwiczyć sami indywidualnie na szybach, na samochodach, poznać to w praktyce, jak to wygląda, jak jest naprawdę, nie tylko sama teoria.
Pierwszy raz miałem styczność z przyciemnianiem szyb, pierwszy raz miałem raklę, opalarkę w ręku. Bardzo mi się podobało.
Do tej pory największą trudność sprawiało mi wyprofilowanie szyby, tak zwane obkurczanie. Tutaj właśnie też o wiele rzeczy spytałam, wiele rzeczy się dowiedziałam i z pewnością poszło mi dużo lepiej niż poprzednio.
Największy problem na pewno sprawiło mi cięcie folii przy bocznych szybach, ponieważ to nie jest takie łatwe, jak się wydaje.
Dużo lepiej oczywiście jest praktykować tutaj u Mateusza niż u siebie w garażu.
Jeśli są jakieś problemy właśnie, wystarczy podejść do Mateusza, on nie gryzie, co najwyżej zjada w całości. <laughs> Oczywiście jeśli jest jakiś problem, Mateusz przyjdzie, pokaże jeszcze raz. Oprócz tego, że to jest jego praca, jakby jego utrzymanie, to też widać w nim taką pasję, tą iskierkę taką w oku, że tak to nazwę.
Mateusza jak trenera oceniam, no dobra dychę mogę mu dać. Naprawdę przygotował się do pytań, do wiedzy, którą nam przekazał, także nie zaskoczyliśmy go żadnym pytaniem.
Na każde swoje pytanie uzyskałam odpowiedź, więc jestem naprawdę zadowolona.
Warsztaty polecam tak naprawdę każdemu, kto chciałby zacząć swoją przygodę z przyciemnianiem szyb albo udoskonalić swoje umiejętności.
Każdej osobie, która chce spróbować, zobaczyć, jak to jest naprawdę, czy chce to robić, czy tego nie chce robić.
Wszystkim, i początkującym, i zaawansowanym ściemiaczom.
Jeśli ktoś się zastanawia i ma taką możliwość, żeby tutaj przyjechać, to niech się nie zastanawia, bo jest warto. No na pewno nie stracicie, a możecie tylko zyskać.
Witajcie moi drodzy w kolejnym vlogu wrappingowym. Dzisiaj tak naprawdę we vlogu PPF-kowym, ponieważ zajmiemy się oklejeniem maski takim dużym brytem folii. Zabezpieczymy sobie maskę od początku do końca. Opowiem Wam o najważniejszych aspektach, na które musicie zwrócić uwagę, tak żeby taką maskę sobie zabezpieczyć. Z podstawowych narzędzi, które będziecie potrzebowali, to na pewno jest ściągaczka do ściągania płynu, rakla do wyprowadzania wody spod folii, różne kształty, różne grubości, twardości i tak dalej. Na pewno nożyk olfy, taki ścięty 30 stopni, mikrofibra do przecierania odtłuszczania w kolorze najlepiej nadwozia. My wzięliśmy białą, ponieważ mamy białe auto i tak też staracie się ubierać. No ja jestem trochę źle ubrany, natomiast Czarek jest już tu przygotowany, bo działa sobie przy samochodzie i ma białą koszulkę. I tak, jeżeli macie niebieskie auto, to najlepiej niebieska koszulka, czarne auto, czarna koszulka, białe auto, biała koszulka. Dlaczego? Może się zdarzyć. Jakaś malutka niteczka, paproszek czy cokolwiek z ubrań Wam ściągnie, to jak będzie to w kolorze nadwozia, no to nie będzie to aż tak bardzo rzucało się w oczy. No dlatego ja będę troszeczkę podwinę sobie rękawy, będę się starał nie dotykać, albo można się tak zwilżyć giełką.
Zmoczymy cię.
Oprócz tego będziemy oczywiście potrzebowali płyn do aplikacji, no i parownicę. To takie jest, no to już nie jest podstawowy zestaw narzędzi, tylko taki bardziej zaawansowany, który na pewno pozwoli na to, żeby dużo szybciej taką usługę wykonać. Zaczynamy od odtłuszczania maski. W momencie, jak mamy maskę już odtłuszczoną, no to musimy działać w miarę szybko, dlatego my już jesteśmy tutaj przygotowani z Rafałem z formatką. Czarek w trakcie tutaj pryska sobie wodą z Johnsonem całą maskę, ściągaczką ściąga nadmiar płynu, żeby wszystkie pyłki, drobne jakieś wtrącenia z lakieru zdjąć. Potem dużo na maskę, tej wody tutaj nie żałujcie, lepiej za dużo niż za mało. No i będziemy szybciutko sobie kładli całą folię na właśnie element. Ok, podczas odklejania linera od razu pryskacie wodą, bo folia się elektryzuje i też nie chcielibyśmy, żeby złapała jakieś pyłki. Tak jak mówię, tej wody nie żałujcie, lepiej za dużo niż za mało. Każdy centymetr kwadratowy powinien być zwilżony tym naszym preparatem, tak żeby nam woda podczas wyprowadzania gdzie się nie zatrzymała. Dorzucamy sobie na maskę, my już możemy tak naprawdę poziomo sobie trzymać folię. No i kładziemy naszą formatkę na element. <clears throat> Teraz tak, woda też na zewnątrz. Pierwsze, co będziemy robili, to usuwali takie duże bańki, jak mamy w tym miejscu, żeby mniej więcej sobie tą folię ułożyć, rozprostować na tym elemencie. Akurat ta folia jest bardzo wdzięczna, ona bardzo fajnie się układa nam do tego elementu. Już wstępnie sobie ułożymy, zobaczcie, jest tak prawie że na płasko. Będziemy sobie tą folię blokowali. <clears throat> Teraz do blokowania używamy sobie żelu. Żel specjalny na bazie alkoholu, który pozwala na to, żeby folia nam się nie ślizgała, bo musimy naciągnąć cały materiał, żeby z tych narożników tutaj te nadmiary sobie wyszły poza maskę. I jak folia będzie na płasko, będziemy sobie działali. Żel działa tak, że teraz jakbym chciał naciągnąć, no to cała folia mi z maski zjedzie. A tego po prostu nie chcemy, więc w miejsca tutaj na błotniku, tutaj sobie złapiemy. Zobaczcie, ta folia już tutaj trzyma, a jak sobie jeszcze dodatkowo wyraklujemy, no to będziemy mieli zamierzony efekt. Więc tutaj sobie łapiemy tą folię. Po drugiej stronie robimy tak samo. Czarek tam już sobie też wyrakluje. No i w tym momencie, jak naciągamy sobie materiał, no to folia nam po prostu nie puści. I teraz będziemy musieli przykleić sobie, po to mamy większy kawałek, żeby sobie przykleić gdzieś do elementu, który jest dalej. Najlepiej jakbyśmy z Czarkiem we dwójkę to od razu robili. Patrzymy, czy cała maska jest płasko. No jeżeli jest płasko, no to sobie będziemy wyraklowywać całą powierzchnię. Tej folii też nie naciągajcie. Czarek w swoją stronę, ja w swoją stronę. Nie jakoś super mocno, tylko tak, żeby zgubić te nasze nadmiary folii. W momencie, jak już uważamy, że jest ok, no to blokujemy sobie materiał tutaj, gdzie dawaliśmy żel. To jakoś nie musi być pięknie. Ważne, żeby folia tutaj była rozprostowana. To, co się dzieje tutaj, tak będzie odcinane, to nas nie interesuje. Dalej, dorzucamy sobie wody i będziemy w miarę szybko starali się całą tą wodę z powierzchni maski wyprowadzić. Większe bańki, tak jak wcześniej, usuwamy sobie ręką. No i Czarek w jedną, ja w drugą stronę. Będziemy sobie raklowali raz przy razie, żeby nie zrobić żadnych mijanek. Te rakle, które mamy, są bardzo miękkie, więc one nam fajnie się tutaj dostosują do kształtów tej maski. Nawet możecie przejechać sobie kilka razy w jednym miejscu, żeby faktycznie tej wody jak największą ilość usunąć. Może się zdarzyć, tak jak mamy tutaj w sumie delikatne nadmiary, to nie są jakieś duże, więc można usunąć je po prostu wyprowadzając wodę i zobaczymy, jeżeli będą dalej gdzieś sobie tak jak tutaj wstawały, no to delikatnie wystarczy tutaj dorzucić żelu.
Przyblokować. No i w sumie mamy folię do krawędzi doklejoną. Na tym etapie naszym głównym zadaniem jest to, żeby wszędzie do krawędzi wyprowadzić folię na zero. Ona nie może gdzieś tutaj nigdzie wstawać i tak powinno być dookoła. Także takiej sytuacji jak tutaj też nie może być. Więc troszeczkę żelu doklejamy sobie. No i mamy folię do krawędzi zabezpieczoną. Teraz przecieramy sobie całą maskę do sucha. Jak już obejrzymy sobie cały środek i wszystko jest w porządku, nie ma żadnych poprawek, to bierzemy sobie czystą wodę demineralizowaną i ze wszystkich krawędzi wypłukujemy nasz Johnson, tak, z wodą, żeby wszystkie krawędzie nam się dobrze dokleiły. Bierzemy sobie rakielkę. Oprócz czystej wody do wypłukania krawędzi możecie też sobie użyć parownicy. Od razu Wam też folia się zmiękczy, ułoży na elemencie, a tutaj też jest woda demineralizowana. I to, co nam się odkleiło aż do krawędzi, z powrotem przyklejamy. Ok. W tym momencie będziemy sobie odcinali folię, zostawiając nadmiary do zawinięcia, a także będziemy sobie wykańczali narożniki. Jeżeli chodzi o narożniki, będziemy je wykańczali troszeczkę inaczej niż na zmianie koloru, bo w zmianie koloru je zawijamy wszędzie tam bardzo głęboko. Natomiast przy PPF-ce odcinamy zaraz przy krawędzi, żeby tutaj nie było żadnych napięć, ponieważ folia jest grubsza i mogłaby wstawać. Natomiast całą resztę będziemy sobie zawijali do środka. Zapytacie się, ile tej folii. Zostawiamy tak około centymetra, tak żeby folia złapała się z drugiej strony i żeby trzymała się krawędzi. W momencie, kiedy ją odetniemy, mamy dostęp do tego, żeby ją wypłukać z płynu. W momencie, kiedy już wypłukacie sobie wszystkie krawędzie, zostawiamy tak jak są do wyschnięcia, tak jak mamy tutaj na przedniej krawędzi. Jak folia będzie sucha, wtedy dużo łatwiej ją się zawija pod spód. Zawijamy wszystko dookoła, no i mamy maskę skończoną.
Co ty robisz? Stefan, nein! Stefan!
Nein?
Nein, Stefan! Teraz już bez beki. To jest takie magiczne urządzonko, palniczek. Jak potrzebujecie szybko temperaturkę dać na folię, tak żeby ją obkurczyć i dokleić w miejscu, gdzie nie chciała na przykład dojść, to to bardzo się przydaje. Natomiast z tym ostrożnie, ponieważ można folię przypalić, także nie z takiego bliska, tylko z dalszej odległości trzeba wyczuć tą temperaturę, ale jak wyczujecie, to bardzo fajnie Wam ułatwia robotę w takich trudniejszych elementach, gdzie trzeba zawinąć. Maskę mamy na ten moment calutką zabezpieczoną. Jeszcze został nam zderzak, ale to może kiedyś pod innym odcinkiem. Jeżeli chcecie więcej odcinków właśnie z oklejania PPF-ką, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i dzwoneczek, żeby być na bieżąco, a także wbijajcie na Instagrama, gdzie jest wszystko wcześniej. Ja się z Wami powoli będę żegnał. Przypomnę tylko 2 kwietnia warsztaty wrappingowe, linki do zapisu macie poniżej. A teraz miłej poniedziałku Wam życzę. Tak, miłego poniedziałku Wam życzę.